Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj taki ważny dzień dla nas. Przez 2 lata po cichu, no nie powiem, że pod pierzyną, ale prawie. Pracowaliśmy nad Trendwizorem i dzisiaj go wprowadzamy, dzisiaj go uruchamiamy. To narzędzie, ten serwis będzie pozwalał na zredukowanie ilości trendów i tak na końcu pokazanie nam, ile ich dla nas jest właściwych. To jest bardzo poważna sprawa. Całe doświadczenie eksperckie Instytutu, zbierane dane zostały tutaj użyte, żebyśmy mogli, że tak powiem, podnieść standardy w Polsce pracy z rozwojem nowego produktu. Mam wielką nadzieję, że to, o czym dzisiaj z nami rozmawiają Szwedzi, Francuzi, którzy natychmiast, ponieważ wprowadzają produkty na polski rynek, zainteresowali się tym narzędziem i chcą je subskrybować dla swoich szefów zakupów i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że z tego narzędzia skorzystają również polskie firmy, które wprowadzają swoje produkty.